Dzień dobry. Szanowni Państwo, rozpoczynamy wydarzenie związane, poświęcone przede wszystkim losowaniu jednolitych numerów dla list kandydatów na radnych w wyborach zarządzonych na 7 kwietnia 2024 roku. Pragnę przywitać Państwową Komisję Wyborczą na czele z panem przewodniczącym, sędzią Sylwestrem Marciniakiem, zastępcą przewodniczącego PKW, sędzią Wojciechem Sychem. Witam członków Państwowej Komisji Wyborczej, pana Ryszarda Balickiego, pana Dariusza Lasockiego, pana Macieja Miłosza, pana Arkadiusza Pikulika i pana Konrada Składowskiego. Witam sekretarza Państwowej Komisji Wyborczej i szefa Krajowego Biura Wyborczego, panią minister Magdalenę Pietrzak. Witam przedstawicieli komitetów wyborczych i dziennikarzy. Panie przewodniczący, bardzo proszę.
O, przepraszam. Dzień dobry Państwu. Jak wspominał rzecznik, dzisiejsze wydarzenie ma na celu losowanie jednolitych numerów dla list kandydatów na radnych w wyborach zarządzonych na dzień 7 kwietnia bieżącego roku. Zgodnie z kodeksem wyborczym taka uroczystość powinna się odbyć najpóźniej 25 dni przed wyborami, więc mieścimy się w terminie ustawowym. Zanim przejdziemy do części tej roboczej, chciałbym wskazać, że ta część to jest część posiedzenia Państwowej Komisji Wyborczej. To posiedzenie dzisiejsze jest o tyle historyczne, że członkowie Państwowej Komisji Wyborczej, którzy uczestniczą w dzisiejszym posiedzeniu, zostali powołani postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 17 stycznia 2020 roku, a zostali wskazani przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uchwałą z dnia 20 grudnia 2019 roku. Warto wskazać, że wówczas 423 posłów głosowało za powołaniem Państwowej Komisji Wyborczej w obecnym składzie. I to były takie osoby wskazane jak pan Profesor Ryszard Balicki, pan profesor Zbigniew Cieślak, który w dniu dzisiejszym nie uczestniczy z uwagi na to, że w dniu 11 lutego skończył 70 lat, pan mecenas Liwiusz Laska, który zrzekł się stanowiska w grudniu z uwagi na objęcie stanowiska w administracji rządowej, pan mecenas Dariusz Lasocki, pan mecenas Maciej Miłosz, pan mecenas Arkadiusz Pikulik i pan profesor Konrad Składowski. To jest nasze ostatnie posiedzenie w składzie Sejmu wskazanym z 20 roku, bo od dnia 14 marca zgodnie z przepisami kodeksu wyborczego kadencja członków Państwowej Komisji Wyborczej wskazanych przez Sejm z mocy samego prawa ich członkostwo wygasa. Chciałem podziękować, miałem zaszczyt i przyjemność współpracować właśnie w tym składzie, w czasie szczególnym, również w czasie pandemii, w ostatnim okresie też wojny za granicą, na wschodzie, i za co każdemu z osobna bardzo dziękuję i życzę pomyślności w dalszej pracy dla dobra naszej ojczyzny. Teraz przechodząc do zasad losowania. Zgodnie z przepisami kodeksu wyborczego Państwowa Komisja Wyborcza przyznaje jednolite numery listom kandydatów tych komitetów wyborczych, które zarejestrowały listy kandydatów co najmniej w połowie okręgów wyborczych w wyborach do wszystkich sejmików województw i przynajmniej jedną listę do każdego sejmiku. Tu trzeba wskazać, że ten numer, który zostanie wylosowany, również będzie obowiązywał w przypadku rad powiatów i rad gmin. Ustalenia, które komitety wyborcze spełniły warunek dla przyznania ich listom jednolitych numerów, Państwowa Komisja Wyborcza dokonała na podstawie informacji o zarejestrowanych listach kandydatów w wyborach do sejmików województw. O terminie posiedzenia zostali zawiadomieni wszyscy pełnomocnicy wyborczy, przy czym nieobecność pełnomocnika danego komitetu nie wstrzymuje losowania. I losowanie, proszę Państwa, teraz technikalia, losowanie numerów list będzie przeprowadzone w następujący sposób. Do jednakowych pojemników zostały włożone kartki z nazwami komitetów wyborczych, które właśnie spełniają warunek wynikający z kodeksu wyborczego, i pojemniki te zostaną złożone do jednego naczynia. Do tych samych jednakowych pojemników zostały włożone kartki z kolejnymi liczbami całkowitymi, poczynając od liczby 1.
Pojemniki z kartkami zawierającymi liczby zostały włożone do drugiego naczynia. Z właściwego naczynia po wymieszaniu pojemników członek Państwowej Komisji Wyborczej będzie wyjmował pojemnik z nazwą komitetu wyborczego, a losowo wybrana osoba z sali pojemnik z kartą zawierającą liczbę stanowiącą numer dla list tego komitetu wyborczego. Po wyjęciu pojemników osoby losujące otworzą go i odczytają z wyjętej kartki nazwę komitetu wyborczego oraz wylosowany numer listy. Kartki zostaną okazane obecnym przy losowaniu. Tu jeszcze taka informacja, że ostatnie wybory samorządowe odbyły się w roku 2018 i wówczas 10 komitetów wyborczych było wylosowanych, jeżeli chodzi o udział w ogólnopolskich. W tym roku mamy 6 komitetów wyborczych. Proszę bardzo, pan mecenas Lasocki wylosuje nazwę komitetu wyborczego. Proszę bardzo.
Koalicyjny Komitet Wyborczy Lewica.
Dziękuję. To może ktoś z sali, może pan, proszę bardzo. To może kolega. Też nie. Ja już losowałem, więc wystarczy. No to pozostaje tylko prosić osoby z komitetów wyborczych albo z publiczności. Proszę bardzo, może pani.
Odkręcić, ok.
4.
Ok, zabieram. Dzięki.
Dziękujemy pani. Proszę o przekazanie pani sekretarz. I poproszę bardzo państwa kolejny komitet wyborczy.
Komitet Wyborczy Wyborców Konfederacja i Bezpartyjni Samorządowcy.
Nie, nie, to <laughs> nie wskazane. To może jednak, proszę bardzo, może pani.
Przekręcić. O. Powoli. To, o, dokładnie.
2.
Numer 2.
Zabieram.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję pani. I kolejny komitet.
Komitet Wyborczy Stowarzyszenie Bezpartyjni Samorządowcy.
Numer 6. Dziękuję.
Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość.
I poproszę może z publiczności jedną osobę. O, może właśnie. Proszę bardzo.
Numer 1.
Numer 1.
Poproszę.
Dziękujemy panu. I kolejny, przedostatni komitet wyborczy.
Koalicyjny Komitet Wyborczy Trzecia Droga Polska 2050 Szymona Hołowni Polskie Stronnictwo Ludowe.
Kto z państwa? Zachęcam. Nie proszę operatorów, bo są zajęci, ale może jednak któryś z panów. Proszę, śmiało. Tym bardziej, że wszystkie numery są szczęśliwe, więc nie ma problemu.
Tylko to jest problem zawsze z tą kulą, żeby... Tak, to prawda. Trójka.
Numer 3. Dziękuję panu.
Dziękuję.
I został nam ostatni komitet i w zasadzie logicznie myśląc, to już też możemy znać numer.
Tu już bez mieszania.
Tak, bo nie ma możliwości.
Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska.
I proszę bardzo, może jedna osoba. Proszę, proszę pana. O. Nie ma pan za dużo wyboru, ale trzeba przemieszać.
5.
Numer 5.
Super, dzięki. Dziękuję bardzo.
W takiej sytuacji, proszę Państwa, powtórzę wyniki losowania według alfabetycznej listy. Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska numer 5. Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość numer 1. Koalicyjny Komitet Wyborczy Trzecia Droga Polska 2050 Szymona Hołowni Polskie Stronnictwo Ludowe numer 3. Komitet Wyborczy Wyborców Konfederacja i Bezpartyjni Samorządowcy numer 2. Koalicyjny Komitet Wyborczy Lewica numer 4 i Komitet Wyborczy Stowarzyszenie Bezpartyjni Samorządowcy numer 6. I proszę Państwa, na tym zamykamy procedurę losowania numerów. Z przeprowadzonego losowania zostanie sporządzony protokół, a informacja o przyznanych numerach list kandydatów w formie komunikatu Państwowej Komisji Wyborczej niezwłocznie zostanie przekazana pełnomocnikom wyborczym komitetów wyborczych oraz komisarzom wyborczym i podana do wiadomości publicznej na stronie internetowej Państwowej Komisji Wyborczej oraz wybory.gov.pl. Dziękuję Państwu za udział w uroczystości i życzę spokojnego, miłego wieczoru. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu. Zachęcamy do zajrzenia na stronę wybory.gov.pl. Tam wszystkie najważniejsze informacje. Tam również komunikat, o którym mówił pan przewodniczący. Zachęcamy również do śledzenia naszych mediów społecznościowych, gdzie również dla wszystkich w przystępnej formie wszystkie najważniejsze informacje. Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Pani minister, a czy pani z nami zostanie na chwilkę?
Mamy dalszy ciąg posiedzenia jeszcze niestety, także przepraszam, może jutro.
Nie, tak w sprawach ogólnych.
Dotyczące właśnie rejestracji komitetów, może byście Państwo jeszcze dwa zdania powiedzieli. Czy były jakieś kłopoty?